Pierwsza połowa roku na głównym rynku akcji Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie stała pod znakiem inwestorów zagranicznych.
W pierwszej połowie tego roku na głównym rynku akcyjnym w Warszawie zagraniczni inwestorzy instytucjonalni stanowili aż 63% ogólnego obrotu akcjami. Jest to aż o 8 punktów procentowych więcej niż w analogicznym okresie przed rokiem. To naprawdę dużo, gdyż w minionej dekadzie nigdy dotąd w pierwszej połowie roku inwestorzy instytucjonalni z zagranicy nie stanowili aż tak dużego udziału na naszym rynku. Jednocześnie siłą rzeczy przełożyło się to na spadek pozostałych dwóch grup inwestorów, czyli inwestorów indywidualnych oraz krajowych inwestorów instytucjonalnych.
W pierwszym półroczu 2022 roku inwestorzy indywidualni wygenerowali 18% obrotów na akcjach notowanych na głównym rynku GPW, o 3 punkty procentowe mniej niż w drugiej połowie 2021 roku i o 6 punktów procentowych mniej niż w pierwszym półroczu zeszłego roku. Z kolei krajowi inwestorzy instytucjonalni wygenerowali 19% obrotów.
Analizując te dane, musimy wziąć pod uwagę, co się wydarzyło w pierwszej połowie tego roku. Niemal na wszystkich rynkach akcyjnych na świecie odnotowywaliśmy spadki. Co więcej, traciły też inne klasy aktywów, takie jak choćby obligacje czy niektóre surowce. Nawet nasze depozyty, które mieliśmy ulokowane w bankach, traciły w związku z globalnym wystrzałem inflacji, która w wielu krajach sięgnęła nawet dwucyfrowych poziomów.
Na rynku NewConnect niezmiennie największą rolę odgrywają krajowi inwestorzy indywidualni. W pierwszej połowie tego roku odpowiadali za 83% obrotów, co w porównaniu z pierwszą połową ubiegłego roku stanowi spadek o 5 punktów procentowych. Inwestorzy zagraniczni w tym samym czasie wygenerowali 6% obrotów, tyle samo co przed rokiem. Grupą, która powiększyła swój udział, były krajowe instytucje, które odpowiadały za 11% obrotów.
W pierwszej połowie tego roku inwestowanie po prostu stało się bardziej wymagające, co było związane z trzema czynnikami. Pierwszy z nich to niepewność co do losów światowej gospodarki, drugi to zmiana kierunku polityki monetarnej banków centralnych w Europie oraz w Stanach Zjednoczonych, a trzeci to niepewność co do sytuacji geopolitycznej. W związku z tym nawet te aktywa, które miały być bezpiecznymi, nie do końca spełniły swoje oczekiwania. W związku z tym inwestorzy wyraźnie ograniczają swoją aktywność w obszarze instrumentów finansowych, które są uznawane za najbardziej ryzykowne i najbardziej zmienne.
Wartość obrotu akcjami na głównym rynku GPW w pierwszym półroczu wyniosła ponad 181 miliardów złotych.